Hejka moi kochani, witam was serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj chciałabym z wami otworzyć takie jedno coś. Tu mam oczywiście, w klasie dostałam mm, taki haczyk jakby, wisiorek do czegoś trzymania z J B L. I mam tutaj takie coś zapakowane. Nie wiem, co to jest ogólnie. Nie otwierałam tego i jestem mega ciekawa, co to może być. Mm, tu macie jakieś wskazówki zawsze narysowane na czarno. I bardzo ładne kolory są, muszę powiedzieć. Więc teraz ym, oczywiście otworzymy i bierzmy się do odcinka, a ty nie, a ty zapamiętaj, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale, ym, żeby nie przegapić kolejnych filmów, yy, bo od czasu do czasu pojawiają się tutaj filmiki, jeżeli znajdę oczywiście materiał do tego, ale czasem bardzo często nagrywam, żeby po prostu was jakby tak zaciekawić w to wszystko.
Podniosłam się ładnie.
A teraz otwierajmy. Fajne opakowanie, lubię takie właśnie opakowanie, które można takie złapać i w ogóle. I do tego tu macie jakieś tam napisy. Nie wiem, czy to zauważycie. Oraz y, macie tutaj takie jakby wskazówki, do czego można to posłużyć. Oczywiście ja na to patrzeć nie będę, bo będę wtedy wiedziała, co to może być i nie będzie tak fajnie, nie?
Już otwieram. A
I wtedy otwieramy. To jest fajnie zapakowane.
ja wiem.
Ale fajny materiał. Fajny, fajny. Wyciągamy. Jezu, to jest takie fajne. Wow.
Wow!
Wow. To jest taka chusta. Mo- teraz mogę spojrzeć i tu pokazuje, że można albo na szyję, albo na czoło, yy, ten, albo na rękę, albo na głowę, albo opaskę z tego zrobić, albo sobie takie włosy zrobić. Mm. Albo okryć sobie nosek też, gumkę. E, przetestujmy gumkę, bo gumka mnie tak jakby ciekawi, bo nie wiem, co z tego może wyjść. Nie wiem, czy to na pewno będzie gumka, bo szczerze ja w to wątpię, ponieważ no, jak wiecie, to nie, nie przypomina mi po prostu gumki. Jak widać, rzeczywiście można zrobić sobie okrycie głowy, jeżeli będzie wam słabo. Ja tego nie lubię.
Ja,
Zainteresujmy się gumką. Poczekajcie, ja sobie rozpuszczę.
I będziemy związywać włosy. Bardzo przyjemne jest to, to co teraz robię.
To ja będę miała pieniądze, a będę miała.
Rzeczywiście tu coś już idzie mi. Mam związane? Mam. E, bardzo przyjemne to jest na włosach, ale nie za bardzo to się będzie trzymało, ponieważ to ma ślizgi materiał.
A teraz... Ha.
Zostaw.
I to jest cieplutkie.
Zostaw. No więc tak się to fajnie prezentuje. E, moim zdaniem e, fajne to jest, bo możecie sobie do różnych rzeczy to wykorzystać, a to możecie do kluczyka, do szapki albo do różnych rzeczy.
Mam.
Moim zdaniem opłacałoby się takie rzeczy mieć, ponieważ to jest bardzo świetny pomysł jak na takie rzeczy. I to jest y, na przykład do roweru, żeby y, nie, nie być po prostu chorym.
A dostałeś kodeks?
Y, więc to zginamy sobie, tak jak było, żeby nie było.
Ja też zginam.
W sumie dwa razy powiedziałam było.
Masz też to.
Tak nie powinnam mówić. Yy, bardzo ciężko mi będzie to włożyć z powrotem.
I to to masz.
O! Bardzo w sumie proste opakowanie.
To to jest to.
Ym,
No złóż!
yy, no więc jest to już w opakowaniu. Moim zdaniem jest to super y, rzecz i jak, jak tak można tak o przyczepimy sobie i można to nosić sobie ze sobą w razie czego. I moim zdaniem to jest super rzecz, a jeżeli oglądasz teraz ten filmik, to zapamiętaj o łapce w górze, subskrypcji na tym kanale oraz komentarzu. A ja już się z wami żegnam. Pa!